Sobie wychodzimy. Czy uda się go hitnąć? Dobra, udało się go hitnąć i on ma totem, ale ma zwykły totem, nie ma tak dobrego totemu jak my mamy, ale w sumie nie opłacałoby mu się nosić taki totem, bo on ma tylko diaksowego seta, a ten totem jest za dużo warty, żeby sobie go trzymać, yy, mając takiego seta. Tutaj już kolega nawet rady nie daje, bo mamy miecz pięćdziesiąt, bo ten mieczyk jest bardzo dużo warto. Tutaj jeszcze nas zaskoczył, jakiegoś trapika zrobił i w sumie niepotrzebnie tu skoczyłem, bo mogłem spuścić mu stalagmity na głowę. Oj, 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 czekajcie, bo on tutaj cyknął perłę. I dobra, zróbmy to samo w sumie. I nara kolego. Chciał nas tutaj strapować, ale mu się tutaj nie uda. Giń kolego. No i kolega zginął i miał anarchiczny kilof, więc w sumie jesteśmy na plus z tej klepy. Ja sobie ten kilofik tutaj przygarnę. I ja lecę tepać się dalej. Tepnąłem się do drugiego gracza i zobaczmy, gdzie on nas tutaj tepnie. I on nas tepnął do jakiegoś słabszego trapa, ale jest tu dwóch graczy. Teraz tylko, żebym z niego uciekł, ale w sumie ginąc, to wam powiem, że nawet tak dużo nie tracę, bo jeżeli zginę, no to tracę połowę wartości swojego miecza, pięćdziesiątki, bo ten miecz jest y, warty ponad milion waluty serwerowej. O, tu jest kolejny trapik. Najgorsze jest to, że on jest chyba na klikerze, ale ja go tu sobie będę knokał do ściany i powinienem go zaraz tam wrzucić do tego jego trapa. Tak, i dałem radę go wrzucić i postawimy mu tutaj stalagmity. O, jego kolega przyszedł. Najgorsze jest to, że to jest tyle dźwigni, że ciężko jest kogoś hitnąć. I tak jak już mówiłem, no moje Q jest warte ponad y, dwa miliony waluty serwerowej, a taki totem jest warty no jedno trzecie tego Q, jedno czwarte jakoś, więc no można śmiało powiedzieć, że to jest najlepszy item na serwerze aktualnie. Oj dobra, we dwóch mnie będą lali. O, chłop już tutaj przyszedł rozkopać. Po co używać jest tego klikera? On nawet swego... O i zobaczcie, mu nic nie mogę zrobić, bo ma klikera. Mam nadzieję, że po tym filmie, no to on dostanie bana po prostu, bo to jest widać nawet, to ma klikera, bo... O, dopiero widzicie, dopiero jak ja to go mogłem wknokać, niestety. O, dobra, i wpadli obaj do kratki i tutaj koledzy sobie już giną, tylko tutaj jeszcze by się przydało postawić, o, C. Ten drugi pewnie poszedł mi stalagmity na głowę zrzucać. O, no i kolega padł, tak, no i drugi poszedł mi stalagmity tutaj zrzucać, a, no i sobie zlogał, ale no jednego pokonaliśmy, udało się jednego tutaj gracza pokonać. Dobra, sprawdźmy, ile kosztuje taki najtańszy totem na serwerze i najtańszy taki totem kosztuje prawie osiemset ka, więc widzicie, jak drogi jest ten item. To są cztery elitry, taki totem, wyobraźcie sobie, że to są cztery elitry, no ale tu się nie ma co dziwić, zobaczcie, ginę z tym ekwipunkiem bardzo dobrym i nic nie tracę. Gdzie nas tutaj gracz tepnął i tepa nas do takiego słabiuśkiego trapa, chyba słabego, ale czekajcie, bo to jest pobugowane coś. No i tutaj chyba możemy nawet zginąć, mi się wydaje. Chociaż, o, dobra, zbugowaliśmy się. O, dobra, mamy kolegę jednego. Czy on mu rzucił stalagmity? Tak, on mu rzucił stalagmity. Pewnie ten drugi nie miał stalagmitów, oni chce jeszcze mi jakąś pułapkę tutaj drugą pewnie zrobić. Ale dobra, no ten też ginie. Ten raczej też ma klikera, wam powiem, bo słyszę, jak on już hita. Nie wiem, po co tyle osób gra ostatnio na klikerze na anarchii. No, jakbyście jeszcze nie wiedzieli, to za klikera na anarchii jest ban, bo mając ustawionego klikera jeden M S macie po prostu antyknoka i ktoś może tak was do trapu knokać, ale koledzy sobie tutaj zginęli. Zrobimy im taką niespodziankę, jak jeszcze nie złapali tych itemów, może tam złapali. Tak, już złapali te itemy.
Ale dobra, nie wszystkie, nie wszystkie itemy mi się udało złapać i koledze możemy też zrobić tu taką niespodziankę, że jak się zaloguje, to będzie miał lawę. O, lawę na zapas bierzemy i lecę się tepać dalej, spróbuję znaleźć też jakiegoś anarchicznego. Zaakceptował mi jakiś gracz z czatu i teraz tylko, żeby był anarchiczny. Oho, tutaj chłopaki jakiego trapa zrobili w kratce, widzowie. No ale tutaj będzie szybki dedzik dla chłopaków. No niestety, znaleźć anarchicznego ostatnio na anarchii, no to naprawdę jest ciężko. Ciężko, nie ma tutaj co ukrywać. Nie mam stręża wybitego. Czy tutaj kolega już zginie? Tak, on już, dobra, on musi jeść już koksy co chwila i on nawet pewnie na tych koksach nie wyrobi. No to sobie zrobili chłopaki tutaj kratkę. Naprawdę im się udało. No, ale oni nawet nic anarchicznego nie mają. No i kolega tutaj już ginie. Jeszcze koksika zdążył zjeść. O, i już mu się nie udało i padł, więc tutaj temy lecą do lawy. Nic ciekawego anarchicznego nie mieli, bo by to zostało, bo netherite'owe rzeczy po prostu w lawie nie spłoną. No i co? Ja lecę tepać się dalej. Udało się tepnąć, już się tutaj za dwie sekundki tepniemy do gracza i... Oho, ma totem, a ten drugi ma coś. Jest anarchiczny. I czy go hitnąć? Jest dobra, udało się hitnąć anarchicznego. Musiałem trochę pereł za nim cyknąć. Koledzy mu tutaj nie pomagają, więc jest to dla, dla nas bardzo dobre. W sumie, że mu nie pomagają. O, tu już się kolega zbugował na tridencie i sobie biega tak zbugowany. A za takie coś jest ban. Giniemy, oddajemy anarchiczne przedmioty. O, totem. I czy zginie? O, je mięsko. Podejrzewam, że tutaj wszyscy się wkleją teraz po te przedmioty anarchiczne. Jest klata, spodnie, tutaj buty. Te zombiaki trochę mi zaczęły tutaj przeszkadzać pod koniec, no ale nic nie zrobimy. O, anarchiczny trident nawet miał. Ej, bardzo dużo z tego gracza zyskaliśmy, więc ja się cieszę. Anarchiczny pokonany. Mam nadzieję, że coraz więcej teraz anarchicznych osób się będzie pojawiać. Lecę tepać się dalej. Udało się tepnąć i powiem wam, że tepanie na anarchii jest coraz łatwiejsze ostatnio, bo kiedyś to jeszcze czasami ginąłem w tych trapach, a teraz to totalnie no nie mogę od nikogo zginąć. A jak mam ten totem, to nawet wiecie, mam coś takiego w głowie, że nawet jak zginę, to i tak będę miał te itemy. Nawet możecie sobie zobaczyć, jakie ja mam staty na tym koncie, a to jest mój mulciak, mam dziewięćset sześćdziesiąt do czternastu. No i tutaj kolega już ginie, nawet mu postawimy kobłęby. No i ginie, jego koledzy uciekli. No niestety ma takich kumpli, ale w sumie to dla mnie lepiej, no jak mówię, jak koledzy uciekają, to dla mnie jest sam plus. Nie wiem, dlaczego on jeszcze nie da od tego miecza pięćdziesiątki. O, i dobra, zginął. Itemy lecą do lawy. Może tu jest coś ciekawego. Jakiś anarchiczny item. Dobra, nie ma anarchicznego itemu, więc ja lecę tepać się dalej. I tepnąłem się do gracza z rangą. Jeżeli ten nie będzie miał anarchicznego seta, to tepam się chyba teraz do graczy bez rang, bo zauważyłem, że większość osób właśnie, które ma też anarchicznego seta, po prostu nie ma rang, bo im wygasły. Zazwyczaj ranga na serwerze jest na trzydzieści dni. No i tutaj person już sobie zginie, jeszcze się tutaj obsuje, ale go na luziku dogonimy. Dobra, do góry się podbudujmy. Gdzie ty, Pelson, nam tutaj uciekasz? No co ty? Jak tu już bilet na spawna jest dla ciebie drukowany. Pelson jeszcze tutaj walczy.
Ale no już wiadomo, że zginie, chyba że jeszcze by miał trident i znalazł jakieś źródełko wody większe. Cyknijmy perłę, bo w sumie nie szkoda mi. O, i kolega sobie tutaj zginął. I itemy oczywiście do lawy, bo mógł nie uciekać, jakby się szybko poddał, to mu te itemy zostawił, a że uciekał, no to itemy poszły do lawy. I co? Tepam się dalej. Postanowiłem się teraz, widzowie, tepać w diamentowym secie, żeby po prostu gracze tak przede mną nie uciekali i może teraz kogoś jakiegoś lepszego znajdziemy. Będzie lipa, jak ja sobie tu zginę. No nie gadajcie, że ja sobie tu zginę. No nie mogę wycykać. I blisko już było do zginięcia, powiem wam, bo jeszcze miałem tego diaksowego seta. Ale zobaczcie, chętnie mnie tutaj bił ten typ. A podejrzewam, że jakby miał anarchicznego seta, to mimo to, że miał mnie w trapie, od razu by uciekł. I jego kolega z góry to już pewnie zlogał nawet. Sobie to... Co jest? Ej, przecież on ma cheaty na wychodzenie. Ej, zobaczcie, że on kopie kilofem i on wychodzi do góry. Co jest? Jeszcze się teraz spotkaliśmy. Nieładnie tak cheatować. Nieładnie tak cheatować. Jeszcze ty mnie chciał przez tarczę hitać. No, no i zobaczcie, jeszcze mnie hituje przez tarczę, no i spalił się. Takiej osobie. Palimy itemy w lawie. No i tutaj kolega zlogał, więc zrobiłem mu taką niespodziankę, że tutaj obsa mu postawimy, więc jak się zaloguje, no to się będzie bał na cheatach, no to i ten będzie na cheatach. No ale po tym filmie raczej będą mieli bana na serwerze. Jeden za cheaty, a drugi za współpracę z cheaterem. Tylko właśnie szkoda, że ten totem ma inną teksturę na serwerze, bo wtedy ludzie wiedzą, że nic ze mnie nie wypadnie i niektórzy się nie chcą też ze mną bić. Ale dobra, tepamy się dalej. Powiem wam, że lubię grać na nowym koncie, na nowym mulciaku, bo strasznie dużo osób mnie akceptuje. Ja tak nie mam na co dzień, że tyle osób mnie akceptuje, jak się do nich tepam. No i tutaj kolega już sobie zginie. On ma jeszcze speeda dwa, peta na serwerze, jakiegoś lepszego. Zobaczcie, go nawet nie mogę dogonić, więc muszę cykać perły, żeby go skillował. I tutaj odwrócił się, żeby się z nami chyba bić.